Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rogue Legacy. Sobie trochę pograłem już, może tam trochę ogarnąłem, ale nie bardzo. I wybieram naszego kolejnego potomka. Co mamy? Lady Charlotte, The Knight. Mamy dwie lewe ręce, nie potrafimy rzucać czarów. Jesteśmy lesbijką. Nie wiem, jak to ma wpływać na grę. Tutaj mamy naszą słabość, yy, że chyba dalej odrzucamy przeciwników i jesteśmy duzi. Nie mamy czucia w stopach. Dobra, weźmiemy sobie Sir Darwina. Może jak to było ustawione D W A chyba. Jak widzicie, to sobie trochę blokowałem tutaj tą, tą zaklinaczkę. O właśnie, zaklinaczkę sobie odblokowałem i architekta. Tutaj atak. Miał sto siedemdziesiąt golda, za które chyba nic nie kupię. Tu nic. O, tu mamy dwie nowe zbroje. Ale to, kurwa, pięćset kosztuje. Ja jebę. No, pięćset dwadzieścia pięć. A, bo właśnie znalazłem parę tych y, kartek. Może coś stąd mogę? Nie, bo to dwieście kosztuje. Peleryny ile? pięćset. Wytyfy. Dobra, nieważne. Może zaklinaczki też możemy wziąć. Nie, bo kosztuje sto siedemdziesiąt pięć, z tego co pamiętam, to wszystko tutaj kosztuje tyle. A co mamy w ogóle? Czy chcesz i zamknąć zamek i trzymać on tylko sześćdziesiąt procent złota? Nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, nie czaję, o co chodzi. Ale idziemy, oddajemy całą kasę. No i musiał sprawdzić na necie, o co chodzi z tym architektem. A, czaję, dostajemy mniej golda za to, bo tak byśmy dostawali po dziesięć, a tak to tylko sześć. Ale nie wiem, jak to ma działać, pewnie jakieś bonusy są tego. No dobra, idziemy. No nawet. No nie ma. To łatwo szmat. No to sobie szczel. Ja sobie idę cię zniszczyć.
To w ogóle kasę sześćdziesiąt, jakbyśmy sto dostali. Co zobaczę po tym odcinku. Nie rzucaj mnie tym gnoju. Zniszczę. Właśnie. Bardzo ładnie cię zniszczyłem. Czy już raczej nie wstaniesz, mój drogi kolego. Naszym skillem jest w ogóle taki, przywołujemy taki miecz, który broni nas przed obrażeniami. W sensie tak jakby tarczę, ale to jest miecz, tak zamiast tarczy. Dwa kolce są. Co będzie, jak niżej zjedziemy? Kurwa, dostałem. Ło, dobra. Przeszliśmy. Tu mamy skilla, możemy podnieść. Do rzucania. Nie wiem, czy nam się to opłaca. Dobra, weźmiemy. W zasadzie nie mogę już wziąć sobie poprzedniego. Ała, znowu oberwałem. Znowu te. Dobra, wracamy się. Straciłem tu sześćdziesiąt życia, ała. Pewnie jeszcze trochę stracę. Albo i nie. Kurwa. Zjebałem. Nie ogarniam tego skakania. No, widzicie, za wcześnie. No i znowu nas... Boże. Dobra, weszliśmy, udało nam się. Co my tu mamy? Dwóch jakichś pajaców. A, zniszczymy sobie ich ze skilla. Co nam szkodzi? Tutaj nic, tak więc idziemy dalej. Level jedenasty. Jak możemy zauważyć. Kurwa. Się boję. What the fuck? Fairy chest objective. Take no damage. What the kurwa fuck?
Kurwa, mój tyle. Take no damage. Kurwa mać, ja tu umrę. Ja to kurwa czuję. Eee, to na chuj ja tu lazłem. Już kurwa, no. Niesprawiedliwe. Jakbym nie mógł tak tak bezobraźnie od początku przejść. Ja tu umrę zaraz, ja tu kurde czuję. What the fuck? Okej, dobra. To było głupie. Ech, nieważne. Wybieramy. Mam paladyna, żadnych tych, nie ma tych y, co, bonusów ujemnych. Dobra, bierzemy go. Mamy dwieście cztery. Co my możemy za te dwieście cztery kupić? Albo to, albo to. W zasadzie nie chcę stąd nic. Nie, od ciebie nic nie mogę kupić, bo to było po pięćset. Ale u ciebie sobie mogę chyba coś kupić. Co mi daje to? Kupimy sobie to. Mam takiego dasha. Bardzo fajny. Tym razem tego zamku nie zamykamy. To mnie mana kosztuje, nie. Tak więc fajnie. Jest bardzo. Cieszę się. Boże, to skill. Już ma to. Idziemy sobie może na górę.
Mam ten obraz, taki, wiecie, ten zły. Jeb go. Się będziemy pierdolić. Tu mamy kolejny. A, szybko poszedł. Może najpierw w lewo. O, kolejny zombie. Jeb go. W T F znowu. Oła. Ja pierdolę. To mnie tyle zdrowia kosztuje, że ja walę. Nie wiem, czy warto jest w ogóle. No tak, oczywiście jeszcze więcej. I się z... Ło, nie jebnęło mnie. A jeszcze raz mnie jebnie i ja nie żyję. Więc jakieś H P może? Proszę. Mam taką skrzynię. Uda nam się ją otworzyć. Runa jakaś jest. Hej, stran. Runa nienawiści, tak? Ale ja już stąd na pewno nie wrócę. Żywy. No oczywiście. Lejmy na całego. Tej gry chyba nigdy nie przejdę. Ale jest fajne. Mimo wszystko. Dobra, wybieram kolejnego. I możemy widzieć w trzy D. Lol. Dobra, weźmiemy sobie jego. Tego mościa. Możemy sobie coś ulepszyć? Nie, mam tylko sto dziesięć golda, niestety. Wytyfy. Patrz, jak on się obraca. Pojebany. Za trzysta pięćdziesiąt. Możemy się poruszać szybciej dzięki tej runie, ale nas nie stać. Jak zwykle. Tak, wchodzę, bierz mi hajs. Ciśniemy. To żaden hajs nie chce mi wypaść. Tak ci przeciwnicy się obracają.
Pięć szmata. Ała, jeszcze mi jedno. Chuj. Już mam tylko siedemdziesiąt siedem H P. Czyli niemiło. Aha, to tak działa. Szmato tempa. Aha, czyli go nie możemy tym trafić jeszcze. Za daleko jest. Okej, gin. A to tak zaraz zginę oczywiście. Tak, żeby inaczej by mogło być. Zwłaszcza kiedy mam tylko czterdzieści jeden H P. Żeby teraz mieć. Prawie, ała. Nie kością trafił. No, osą. Też golda pewnie. Potem zajebany. Nie zbliżaj się do mnie. Krytyka do mnie. Nie masz szmaty. Trochę nam many odnowiło. No to skoczyć nie. Czy ja mogę zrobić dasha w powietrzu? Wow, mogę. Nie, nie chcę z tej kości. Boom. Wow, sporo golda. Chociaż nadal i tak mamy za mało. A dobra, teraz bić nie mogę. Jak jestem w tym dashu. Szmat nie strzelaj do mnie. Gin. Chyba jak bijemy z wyskoku, to krytyki zadajemy. Myślę, gram tym Knejwem. Mam coś do czytania, ale i tak tego czytać nie będę. Znaczy... O, a. Super. Weźmiemy sobie to, ale tak sobie to przewinę, bo mnie to za bardzo nie obchodzi. Wow, znowu H P. Tutaj mana.
O kurwa. Ja tam nie chcę. Ja chcę być w tym zamku. Chcę przeżyć trochę. Dłużej. Ogólnie teraz zbieram kasę na y, DayZ, czyli za sześćdziesiąt złotych klucz do Army dwójki i w dodatku Operation Arrowhead, tak więc jak mi nie będzie zacinać, to pojawią się jakieś materiały. Kurwa, what the fuck. dwadzieścia siedem H P, ale żyje. O, gold, gold. Sprawdź golda. Podnosimy kolejne. Również masa golda. Super. Niszczymy sobie to, to, może jakieś H P. O, dziękuję. Tak na zawołanie. Do bossa nie wchodzimy na razie. Lol, nie mogę podnieść tamtego golda. Szkoda. Mamy blueprint. Super. Znowu kasa. Idziemy sobie w prawo. Dość sporo tej kasy mam. Kurwa, nie! O chuj. Dobra. Rozwalone. Jeszcze więcej hajsu. Już jestem na hit od wszystkiego. W zasadzie. O, żarełko. Podnosimy. Forest. Czy to nam zadaje obrażenia? Nie wiem, co to ma być. Jakieś gwiazdy czy coś. Lol, jebło go. A więc jak wszystko ładnie wypali, to sobie oglądacie DayZ u mnie. Ale to raczej za jakiś czas. Myślę, że za parę tygodni. Się parę. Tydzień, dwa, coś takiego.
Staramy się teraz jak najwięcej tej kasy wyfarmić. Czy to nam zadaje obrażenie? Jestem ciekaw, chyba nie. Okej, okay. Zabił mnie jakiś koń. Dziwny. Dobra, tutaj będę kończył odcinek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.